No, siema widzowie. Dzisiaj gramy jak to na Stalinowie z Bałwankiem. No jeszcze ten, no. Bałwanek i Igor siedzą już przy wigilijnym stole. Trzeba Igora strzelić, jak nie ma cierni. No zaraz sam zginę. Dobra, Igor, strzelę cię. Więc gin. Nie ma wigilii dla ciebie. O. Albo lepiej pole rozbuduję. Tak, to będzie dobry pomysł rozbudować pola. Tak, właśnie. Wytestował sobie łuk, dobrze wiedzieć. Z, z skał będzie trochę trudniej, więc nie wiem, czy nie zakończyć farmy i w tamtą stronę nie uciągnąć. Bałwanek tam buduje sobie dom, jak widać na mapce. Mam stack diety, więc powinno wystarczyć na przedłużenie sobie trochę pola. Mamy tam farmę drzew świerkowych. O, kradną się w moim tartaku, ja to widzę, ja to widzę, nie ukryjesz się, Bałwanek, przede mną. Igor, ja też widzę, że tu biegniesz. Lamson jakieś głupoty tutaj narobił. Bałwanek coś tam orze. Nie wiem, co on tam robi. Nie interesuje mnie to, dobra, strzelę sobie się. Zrobi się farmę, zrobię, tylko trzeba tutaj sporo staków dirta nakopać, ale najpierw bym coś zjadł. Trochę buraczków sobie zbiorę. A moich buraczków niech jeszcze nie biorą, bo nie zbudowałem sobie wystarczająco farmu. Dobra, wolę jednak zjeść chleb. On bardziej pożywny. Idę kopać dirta. Dobra, chleb. Maksymalnie po co mi do innego inna pszenica, no. Ej, no dobra. Żrem. Żrem chleb. Żrem. No Igor, brawo, oswoiłeś sobie przyjaciela. Ale zrobiłem na początku. Piękny dom bałwanka. Wygląda jak twierdza. Chłop go jeszcze nie zbudował, zaczął go budować dwudziestego czwartego grudnia. Chyba no wcześniej. No to jego pierwszy dom. Portal w ziemię wciśnięty. A tu kopalnia dirta. Idę sobie właśnie dirta kopać. Ile mam miejsca? Zrobię sobie miejsce jeszcze może wokół.
Jest tam gdzieś Igor? Nie ma, pusto. A to pierwszy mój dom, moja lepianeczka tu stoi. Mam trochę miejsca, to idę kopać. Kopać dirta, bo nic innego nie mam do roboty. Idę kopać dirta. Kurde, ale szybko z tej łopaty zlatuje. Dobra, dircik, chodź. Ile mamy dirta? trzysta dziewiętnaście, nie jest zbyt wiele, ale jak się nazbiera, będzie na pewno więcej. Jakby co, pamiętajcie subskrybować mój kanał. Spadają szybko te suby, pięć na dzień w dół. Nie potrwało to za długo. siedemset cztery dirta, pełne w ekwipunku, co ekwipunek, wiem, skina nie mam, ale na tym serwerze jest wyłączona, serwer jest non-premium, by każdy mógł być z was. I P będziecie mieli w opisie. I link do Discorda także. Więc wbijajcie. Będziecie miło widzieni na Discorda, miła administracja. Na Stalinowie też. Ja idę do tartaku, tylko lepiej polecę elytrą. Będzie niebezpiecznie, ale w sumie droga krótka, więc jednak może polecę bez. Wiem, miałem lecieć, ale zrobiłem sobie dzień. A po co mam wracać, kiedy jest ciemno, przynajmniej jest bezpiecznie. Piękny wschód słońca. Igorek sobie biega. Jego dom. Jego dom? Kiedy on go zbudował? Jeszcze chwilę temu go nie było. Bałwanek, piękny dom. Oprowadzę was może trochę po jego domu, bo chłopak się nastarał do dwudziestej drugiej budować codziennie obraz piękny, trochę rozpikselowany. Domek, jeśli nie wiecie, coś ma skąd, nie wiem, idę ja budować swoją farmę. Jak chcecie się przybliżyć więcej dla domu Bałwanka, wbijajcie, wbijajcie na Discorda, na nasz serwer, będzie miło. I dla Bałwanka też. Sylwester też będzie tutaj robiony, Wigilię, Boże Narodzenie, to będzie taki serwer świąteczny. Wszystkie święta będą tutaj świętowane. A moja motyka. Moja motyka, idę sobie robić kolejną motykę. Pełno drzew, piękny dzień. Czy to jest dąb? Czy to jest dąb, serio? To jest... Kto mi zasadził dęba? Sam sobie tu biblioteczkę. Mam tu jakiś dirt? No pojedynczo. Dobra, mamy jeszcze cały staki dirt, spoko. Maczkę kotą sobie dołożę, jeszcze więcej dirta. Poszukam sobie w moim magazynie.
A, bo ja miałem wam motykę w ogóle i zrobić, nie zrobiłem motyki. Drewno, patyk, żelazo, nikilow, motyka, pięknie. Wiem, skrzynki. Pnącze obrosły, jak nie wiem co. Obrosły pnącze moją farmę, ale dobra, idę budować dalej. Tam nie, nie opłaca się. Muszę zbudować dziewięć rzędów, w tym na wodę. Kurde, no znowu spadam, za chwilę spadam z tego. Muszę trochę bardziej się postarać, żeby nie spadać. Na razie mam dopiero sześć rzędów z ośmiu, z dziewięciu. Czyli jeszcze trzy rzędy zostały. Tutaj dla drzew w sumie też trochę przedłużę. Czym więcej drzew, tym lepiej. Na płaskim terenie zawsze się lepiej ścina. Na razie tak szczerze patrzę, widzę, że bardziej zająłem się rozwojem swoich farm niż drzew. No drzewo też warto zwrócić uwagę. Dobra, no nie wiedzieliśmy się trochę dłużej, bo zrobiłem farmę, przedłużyłem całą. Tam ptak lata, to nie mój ptak. Jest zabity, ale zrobiłem farmę, powiększyłem. Zrobiłem farmę krów, rozmnożonych krów. Jedna krowa przez całą, przez cały ocean wyjechała na smyczy. Tak, dosłownie. Będę chciał teraz brać jeszcze farmę świń i tak dalej, ale jeszcze farmę trzciny. Farmę trzciny zrobimy właśnie teraz. Koń szkielet. Dwa konie szkielety i zaraz zostanie zabity przez nich. Wielbłąda mamy nawet. Golema chodzącego sobie na wolności. Dobra, idę expić na villagerach. Tylko pójdę na początku zobaczę, jak to jest zrobione. To farma nici. W sumie bym sobie też mógł zrobić farmę nici. No dobra, wezmę nici sobie na villagerach pohandluję. Ile tych, ile tych bratków tutaj jest? No oni nie mają co do robienia. Widzę jeszcze pojedynczych bezrobotnych, ale niedługo będą mia- mieli pracę. Znaczy, no najbardziej fajni są rolnicy, więc tam dorobię kompostowniki. Ale na razie pohandluję z nimi, bo chcę zebrać czwarty level i sobie kilo polepszyć. Dobra, ten ma strzał, ma łuk, ma kuszę nawet. Pióra. Tego, ale on ma lepsze korzyści, bo tylko za czternaście, tam ci po trzydzieści dwa, więc u niego będę lepiej kupował. Fantomy.
Ale takiego na, zbiegu okoliczności się nie spodziewałem, że zombiaki przysnują. No pan, dobra. Zaraz strzelę kurdupla i się skończy. Koniec, też strzelę. Dobra, nie trafiłem koniec takiej bliskości. Ale zaraz będę na nie czekać. Mam jakiś punkt do strzelania? Nie wiem. Mam fajerwerki, nie mam elytry. Mam w sumie jeszcze jedną zapasową. Idealne miejsce do snaj... Właśnie, idealne miejsce do snajpowania. Przy okazji darmowe osiągnięcie. Ale mam podstawowe enchantem, ma tylko moc trzy i płomień. Nawet nieskończoności nie ma. Chłopcu sobie zrobił wielki mur krzakowy. Ametyst położył. Ten jego krzak jest trochę krzywy, ale spoko. Snajpuję jego dom. Ile zombiaków, no napad! Więcej nawet zombiaków niż na zombiarni samej. Podczas apokalipsy. Nie za dużo ich? Aha, już mi się strzały skończyły, no to super. Oni dokupić szybko villagerów, gdzie oni są? Chodź, Marian, chodź. Dokupisz mi strzały. Gdzie ty jesteś? Pan to mnie za blisko podeszły, czy co? Dobra, chodź, strzelam w ciebie, byku. Jeszcze jeden strzał i będzie po tobie, skurczybyku, dobra. No to zaraz normalnie coś. Co brat robi? Co brat robi? Co brat robi? Aha. Zombiego. Igorego. Na razie nie, nie było mnie, nie widać mnie nigdy. Creeper. Chodź, Creepciu. Wysadzisz dom, Oskar. Chodź, Creepciu. Dobra, to chodź, Creepciu. To dzięki. Dzięki za drzwi. Łóżko, piec. Szkło czterdzieści. Dobra, darmowe szkło.
No co, Igor? Co ty chcesz, Igor? Dobra, dzięki za mój kilof oddany. Kurde, nie mam miejsca, ale dobra, dzięki, dałeś mi, oddałeś go trochę. I darmowa książka, no dzięki chłopie, dzięki za naprawę. Idę skorzystać z kowadła, bo ja nie mam. Ile tu jest mieszkań? To wygląda w ogóle jak hotel. Dobra, bałwanek, prowadź do villagera z fortuną, prowadź! Moc twoich bałwankowych dłoniach. Co jest? Ile to jest villagerów wyedukowanych? Co jest? No nie będę, będą sprzedać dużo enchantów. Ten godny upadek to nie. Dobra, to się pohandluję z nimi. Wiem, że wszyscy już śpią. W beczce nic nie ma. Dobra, ty kolego, co masz? Grabież. czterdzieści cztery emeraldy. Dobra, idę po więcej emeraldów. Creeper! Dobra, Creepciu, wejdź pod siebie. Idę po więcej emeraldów. I sobie no sporo pohandluję z villagerami. Nie, ja wolę nie iść na rajd, ja wolę sobie poulepszyć lepiej farmy. A no właśnie, jak ja chcę lecieć, jak nie ma lety na sobie. Ten dom z góry nawet wygląda trochę jak seria, jak jakaś średniowieczna twierdza. Jest dużo tutaj tych mobów. Zaraz na hita mnie zabiją. O, a teraz już nic nie grozi, dawaj villager, handlujemy. Mogę upadek nie. Dobra, chodź villager handlować, ty co masz? Szybkie ładowanie, szczęście jeden. No szczęście, no fajne, tylko ja bym wolał więcej tego szczęścia. Chodź chłopie, grabież trzy, dobra, chętnie kupuję to. O kurde, książki. To w takim razie idę jeszcze po książki. Dobra, Creeper, gdzie zaraz się zastrzelę. Wiem, że się nie wezmiesz, jesteś za głupi, by się wspiąć. Dobra, nara, ja uciekam stąd. Na razie, szkielecie. Dobra, mam książki, to lecę. Jeszcze mam pełny płynek, dobra. Aha. No to słabo, akurat w drzewo rąbnąłem.